Cześć, siemanko, z tej strony Kryspinn, a ze mną jest Agruki.
Siemanko.
A to jest seria Sąsiedzi zza płotu, 24 odcinek, jak się nie mylę. I zapraszam na Discorda, zapraszam do chłopaków, linki są podane w opisie. Tak szybciutko, bo nie będziemy przeciągać. A w dzisiejszym odcineczku co? Kończę tutaj zbierać belki, bo u sąsiada zbierałem na odcinku. Trochę krzywo, nie patrzcie się na to, ale pierwszy raz ładuję Fadromu Ryśka. A co ty, sąsiad, tam porabiasz? Teraz.
Ja ten belki sobie pozbierałem teraz turem przed chwilą i będę chyba z tej przyczepy rozładowywał te belki.
O.
Ale
Właśnie poza odcinkiem się ugadamy, nie?
chyba jednak zrezygnuję. No poza odcinkiem chyba. Ogólnie. To się dogadamy.
Bo w ogóle sąsiad bierze od nas dalej. Nie wszystkie.
No, sprzedaż. No. Co?
Nie wszystkie bierzesz, bo ty chyba bierzesz 11?
No, ja biorę 11, bo tam jest chyba 16 belek.
Tak, ale ja mam jeszcze z tamtego sezonu.
A, no to ty, była umowa, że ty bierzesz 5 belek, a ja 11.
Kurde, nie. Ta, no.
Albo 10 belek ja biorę?
Nie wiem właśnie, czy ja miałem 6 brać, nie wiem właśnie.
Nie pamiętam.
Ja to trochę ładowarką nie umiem ładować, nie? Jak ci powiem szczerze, sąsiad.
No.
Tak jeszcze nie wyczułem ją. Wiesz, pierwszy raz taką ładowarkę robiłem, nie?
Aha. No tak.
Ale laga mam.
I ja też mam laga. Pingowało mnie trochę.
No, bo minet był.
Ale odpuściło.
Minet, wiesz. Poszalał na chwilę, ale już się pochybia.
<laughs>
Sąsiad chyba chory.
No. To teraz widzę, że my Mieciu ten siać jedzie NF Hollandem.
Rysiek?
No, Rysiek.
O. Kurde.
Z moim samochodem! Zatrzymaj się.
Dobra. Tutaj. Ej, bo w ogóle nie wiem, co się dzieje z tą, nie?
No.
Nie mogę opuścić kurde belki, sorry.
Ogólnie samochód to chyba mój sam ci powiem, że tylko na złom się teraz nadaje.
A, to tam na luzie.
Rysiek skasował mi samochód cały.
Nie szkodzi jak coś.
Dobra.
Ale chyba będzie sąsiad miał nie rozpoczęcie roku, tylko rozpoczęcie choroby. W domu.
Kurwa, co ten pracownik mi odpierdziela.
Ej, rozumiesz to, jak to jest dziwna tabelki?
No.
Ja opuściłem je na maksa, że aż mnie podnosi, a tabelka za mną jedzie, nie?
No. No. A ja mam bardzo fajnego pracownika, bo zaczął mi kosić ten. Nie wiem, jakiś zigzagiem.
O! Rysiek jechał.
Fajnie.
On się pewnie śmieje ze mnie, jak ja to ładuję, nie? Mówię, widzowie, ja tam ładowarko pierwszy raz robię. Też ciężko na klawiaturze jest. Mogłem pada sobie podpiąć, wiecie? Rysiek, odejdziesz kawałek? Dzięki. Czekaj, podczepię i zaraz pogadamy.
Odczepimy to kur... Sąsiad ci powiem, że ten. Tak jak myślałem, dało 10 ton. Tego jęczmienia, można tak powiedzieć.
Aż tyle?
No.
Więcej ode mnie?
A tobie wtedy ile dało?
No właśnie 11, ale ja mam chłopie większe pole, nie wiem, o co chodzi. Miałem na stanowić, nie? Witam, co panie Ryśku tam pan potrzebuje? Potrzebuje.
A nie jest, szukam hektarów do wykupienia.
A tu jest na sprzedaż pan. Panie to.
I tego to nie chcę, to celowo utrzymane jest.
A mojego pola to nie oddam. A ładowarkę dzisiaj oddam, nie?
E,
Jak coś.
dobra, dobra.
Na flaszkę tam postawię, nie?
No, jak zawsze.
To pan szuka hektary.
Tak.
Dobra, to nie zatrzymuję.
No, siemanko.
Na razie.
Który się szuka hektarów?
No.
Kurde, jaki bamber. Teraz się zaczął rozwijać, wrócił z tych Niemiec.
No z Niemiec wróci właśnie. Czekajcie, muszę sobie...
Dorobił się widać.
Kurde. <laughs> Ja leżę.
Nawet sobie kupi jakiś nowy samochód, bo jak na razie samochodu to też żadnego nie ma.
Dobra, lecimy.
Jeszcze a propos sąsiad tego, co ty powiedziałeś, że tobie słabo sypnęło, no to też twoje pole wymaga ten wapna i orki.
Ale wtedy nie wymagało właśnie. Dopiero jak teraz skosiliśmy.
Aha.
No i właśnie to i...
To moje? Moje tylko wapno wymaga. Chyba.
Właśnie wapno mają mi przywieźć dzisiaj.
No?
No. Czekam.
Dzisiaj zamówiłeś wapno?
Ta, 15 ton na te pole tam. Mówię, wyładuję na jedno pole najwyżej, nie? I będę się stamtąd brał. Dobra, już jestem na gospie. Tu sobie postawię belki na razie na łąkę.
Kur.
Powiem.
A ty już będziesz ten? Ty, o, no to ten. Chłop, w tym, na twoim odcinku te belki mamy rozładowywać?
Nie, nie, bo wiesz, będą potrzebne pod miniaturkę.
A, no.
Poza odcinkiem jak będziemy ogarniać.
Ciekawe ci się.
MTZ już jest przygotowany do rozrzutnika, będziemy rozrzutnikiem rozwalać wapno, bo nie mamy tego.
O.
Jak to się nazywa? W sensie do... Mam na końcu jest...
No rozsiewacze do wapna.
No. Ale to jakoś tam fachowo się nazywa, nie wiem.
A ty będziesz na jakie pole ten wapno no, ten zamówiłeś?
Na tamto co ten kosiliśmy. O, przyjechał.
O.
Dzień dobry.
Dobra.
Pan z wapnem, tak?
Dokładnie.
To czeka pan. Ja wezmę MTZ i pan pojedzie za mną, co?
Dobra.
Tylko pan niech odjedzie kawałek, bo nie wyjadę jak coś. Kurde. Co wy, myślałem, że trochę później. Ale w sumie dobrze, bo szybciej potrwa, nie? Też ma być przyjechać kupić, obejrzeć prasę. Ciekawe, czy weźmie, bo wstawiłem właśnie.
Co?
No,
To ty prasę sprzedajesz?
no bo idę w okrągłe, co to? Bo te kwadrat...
O.
No nie jeden sezon mieliśmy te kwadratowe, nie? Co z Sebixem zbieraliśmy, czekajcie sobie. O! A mam ładowarkę, to może pojadę do Ryśka po ten? Łyżkę i mi pomożesz załadować to? Jedzie pan za mną.
No ciekawe, czy on ma tę łyżkę do ładowarki.
Nie wiem, zadzwonię do mnie, zadzwonię do niego, to może przy... Nie wiem właśnie, jak to zrobię. Poczekajcie, bo nie to odpaliłem. Miałem kierunek dać. O, Rysiek zostawił ten traktor. On w drzewo zawalił.
Pan da radę tutaj?
Tam, tam. Jeszcze tego Zetora przegonię.
To nie Zetor.
Ej, MTZ.
Dobra, tutaj panie. Tu niech pan wyładuje, nie?
Dokładniej.
Tutaj, no. Tylko żeby nie tak blisko tego, nie?
Tu gdzie jedziesz.
O.
Dobra, ja też.
O, dobre chłopie.
Kurde, jaka hałda! Ty sąsiad, trochę, no, trochę masz tego wapna.
No na wszystkie pola, nie?
Mieciu!
No.
Ogólnie to ten, takie wapienko, no to po ile?
Właśnie ile to zapłaty?
To zależy.
Tona?
Ile?
Zależy. Za 15 ton kolega musi 2700 zapłacić.
Ale to się u was zamawia jakoś w firmie, czy ten, przez telefon można zamówić?
Czekaj.
Przez telefon można.
Ile za 15 ton?
O.
2700.
Tanio. A czyż wapno jest tanio.
Człowiek.
Ma pan 2800 tam na wódkę.
Dziękować. Dobra, teraz się stąd wyjadę.
Dobra.
Wyjedziesz na pewno, dawaj, dawaj.
O, sąsiad Lublina. Kurde. Ły! Sąsiad. Ja idę tam do Mietka, do Ryśka już.
No, dobra.
No. Pójdę pieszo pod ładowarkę.
Dobra.
<laughs> Co tu się odwala? Co nie?
Eee!
<laughs> Dobrze, panie. Lublin prawie. Dobrze, dobrze. Aż na czerwono na Discordzie podeszło. Nie na OBS-ie. Dobra, to co, idziemy tutaj po ten.
Jak poszedł tym kamazem?
Barkę. Sąsiad, będziesz tu obok chaty naszej?
Obok... Nie.
A, bo jakbyś był, to byś mi mówił, kiedy kupiec przyjdzie.
O, ale mogę to... O.
Bo jak ja będę na polu, to nie będę widział, nie? Tylko jedziemy po łyżkę.
Ten, co ja tam... Nie no, ale zaraz będę ten, bo będę kombaj.
A, no to dobra. To jak coś, to mi powiesz?
Zaprowadzał ten i sztajerka z przyczepą.
W ogóle wpadnijcie do sąsiada.
Też potem muszę iść po Lublinka, bo zostawiłem na polu. Zostawiam go na polu.
Wpadnijcie do sąsiada, bo tam mu coś się stało z przyczepą, nie wiem. Nie będę wam mówił. Proszę wpaść. Zobaczcie.
Też do agrowarianta, bo
Tutaj, bo ty jesteś, jedziesz tu ładowarką.
Ryśka nie ma w domu. Trzeba łyżkę znaleźć. O, Rysiek!
No.
Masz łyżkę do ten? Do ładowarki?
Właśnie nie wiem, gdzie ją młody wsadził.
Ej, to jak znajdziesz, to przyjedziesz?
Mogę przyjechać.
Tam na pole, nie? Do wapno.
Dobra, dobra.
To może akurat dojdę tam. Już 12 minut odcinka, sąsiad tak też poleci. Idę do sąsiada tam zobaczyć, co sąsiad robi. O, sąsiad, patrzcie, Lublinek. Tutaj Deutz-Fahr odpalony.
Ty jesteś na polu.
Jak na polu?
A na polu moim.
No tam.
To ja też jestem. O.
O, sąsiad, jak tam?
No dobrze, jakoś ten sypnęło.
Żniwa?
Teraz idę po kombajn. W kombajnie też mam trochę.
No.
O. Jakoś to sypnęło. Ty przez pola idziesz, widzę.
Ta, bo nie wiem, czy on jedzie już ten Rysiek, czy nie jedzie. Dzisiaj taki luźny odcinek, bo to jest czerwiec i nie ma pracy, nie?
O.
Rzepak jeszcze nie doszedł, pszenica tak samo. Nie mam chyba pszenicy. <laughs> Nawet nie wiem. Co ja już mam, nie? Tak już jestem pogubiony. Nie, ja mam rzepak, kuku i soję.
No.
Ej, nie mam go jeszcze. Gdzie on jest? O, jedzie.
No ale widziałem, że go jedzie.
Odpalę już MTZ-a. W ogóle pierwszy raz będziemy rozrzucać tytanem. Tutaj.
I pierwszy raz będzie wapno na tej serii.
Łapienko. O, aż podniosło, powoli. A myślałem, że on ty będzie w stronę nabierał. Myślałem wtedy lepiej.
Ja to też tutaj jadę.
O, co się zapierdzielę. Tym Lublinkiem. Dawaj, dawaj. Czekajcie, o. Skoczymy tutaj. Na dyszel. O. Jedna łyżka i zapełniony ten.
Dwie łyżki można to, tak powiedzieć.
No.
Ale Rysiek no to ma ten, łyżkę wielką. Ale ładowarkę podnosi trochę.
Pewnie dwie tony. <laughs> Ale cicho siedzi, co? Musicie skupić chyba.
No.
<laughs> Jak on się skupia. Łe! Kur... Ty się...
Rysiek, wysuń to!
<laughs> Czekaj, on jest skupiony, jakby kupę robił.
Ej, rozrzutnik, kurde, sąsiad jednak chyba Rysiek burty trochę pogął.
Dobra, ja siadę. Burty się gną, no. Zaczniemy od tamtąd.
Co kurde, Rysiek jest chyba trochę pijany.
Co się stało? Włączyłem rozsiewacz i nagle lag. Wy też mieliście?
No. Rysiek, co ty robisz?
Ole fajna animacja jest, sąsiad, zobacz.
Dobra, ja też jestem na łyżce, ja jestem, dobra.
Sąsiad, chodź, zobacz, jaka animacja jest z tyłu.
No widzę, z daleka.
<laughs>
Rysiek ten wysunął do końca wysięgnik.
Widzę właśnie.
Ładowarka na dwa koła. Rysiek, co ty robisz?
Wiesz co, nudzi mi się w życiu i trzeba potestować na ciebie.
Buja trochę tą ładowarkę.
Zostaw ją.
Kłótnia tam. Dobra, poprzeczniaki zrobimy sobie potem.
Kurde.
Sąsiad?
<laughs> Ładowarka się przewaliła.
Dobrze, że nie widzę.
Dzięki.
Dobra. Dawaj.
W sumie nawet nie wiem, ile mi tego jęczmienia wsypło. Czy naprawdę 11 ton, czy... Aż zaraz sprawdzę, wiesz?
Dobra.
12 ton, no mówię. To ty masz miejsce pole i tu bardzo.
Mogę u ciebie sąsiad zostawić tego Lublina na polu?
No możesz, możesz, możesz.
No dobra, ja sobie na piechotę pójdę.
I weź zobacz, czy tam kupię coś przyjechał, nie?
Dobra.
Bo ja jeszcze zrobię dwa przejazdy, to tam. Rozrzutnikiem. Bo małą dawkę daję. Trochę hajsu jeszcze mamy.
Ale ciekawe, jakim kupiec przyjedzie samochodem.
Rysiek! Słyszysz mnie? Na CB?
Słyszę, słyszę.
To jak jesteś tam, coś masz do roboty, to idź, nie? Ja sobie naładuję.
Dobra, to idę.
Żebyś nie siedział tutaj, chłopie, bo się zanudzisz. Nie będę cię zatrzymywał, żebyś mi ładował.
Sąsiad może trochę za dużo tego wapna zamówił.
A?
No bo trzeci przy...
Nie no, ale będzie ci no, za rok albo na następne pola będziesz miał.
No.
Dobra, tutaj sobie kombaj postawię.
Właśnie szkoda, że nie mamy tego mod na dawkowanie albo na profesjonalnym nie gramy.
Ale tutaj nie ma jak do tego modu na dawkowanie, tak jak było w Farmingu 19.
No i właśnie też szkoda, nie? Byśmy musieli grać na tym profesjonal coś tam.
Nie no, ale teraz to się nie opłaca w środku serii.
No byśmy musieli wszystko orać, nie? Na następny sezon. Jak będzie w ogóle, bo to tak się wolno to seria rozwija. 20 odcinek, a my jeszcze nabytków żadnych nie mamy, no aby bizon, nie?
Co trąbisz? Halo?
Dobry, to tutaj do prasa?
Dobry. No tutaj po tą prasę sąsiad kupiec ogólnie przyjechał.
Dobra, już lecę.
Oto ta prasa.
Czekajcie. Pozwólcie sobie, że tak biegnę.
Tutaj, widzi pan? Ogólnie to
O Jezu, jak schowana.
7000 sąsiad <laughs> chce za tą prasę.
Ile? Weź idź stamtąd sąsiad.
No
Idź, idź.
Jak 7 to biorę w ciemno.
7000 i twoja.
To.
Biorę w ciemno za 7.
Panie!
Dobra.
Panie, to nie on, to jest złodziej. Proszę wyjdź mi stąd, sąsiad, idź stąd, bo jesteś upity już Lublinem przyjeżdżasz tu.
Nie, ale ja mówię prawdę.
Nie, ale kostki to w zestawie, tak? Do prasy.
Tak. Ta, może pan wziąć dla mnie to tam. 14 tysięcy jest wystawione.
A, nie, to jest nówka sztuka nieśmigana.
Jeden...
14 za dużo.
Nie no, ale żartuję. Remont to był tu dwa razy jak to w sezonie.
Ciekawe czemu.
Panie, ona ma sezon, aby jedne pole robiła. Pół hektara.
A remont był ten. Dwa razy.
No, a jak u sąsiada Deutz-Fahra kombajnu już robiliśmy prawie 50 razy w te żniwa.
14 to nie dam.
Wie pan?
<laughs>
Pan nie pyta. A to łańcuch pęknie, a to pasek, a weź idź z tym złomem.
Wiem jaki jest.
No.
Dobra, nie wiem. 13?
Nie. Dalej za dużo.
12,5 może być?
Dasz 12 i będzie dobrze.
Dobra, może być, to szufla.
Dobra.
Dobra, idziemy podpisać umowę tutaj, proszę, przygotowana jest, proszę podpisać, ja podpisuję.
Czekaj.
Pan niech się podpisze.
Szachy to kto gra?
A my z sąsiadem.
No, no.
Pan może ciastkę wziąć. O kurde, zapomniałem. Sąsiad, a czemu mi zostawiłeś buty tu swoje? <laughs>
Ja sobie.
Jakie moje, panie.
O, jakie buciki.
Jakiś tu kobity jest.
No to sąsiada.
Sąsiad zaprasza kobiety na noc.
Gdzie to stanąć?
No tutaj pan niech stanie, ja wezmę tego, 40 i panu wystawię to.
Oho. Tak, ja się tutaj chyba nie wykręcę.
Dobra, ja tutaj prasę trochę przestawię.
No przesuń. Do tego zjazdu tutaj, nie?
Tego tutaj. O, sąsiad Pudzian to tam. Pudzianowskim gadał.
Dawaj sąsiad.
Dobra.
Czekaj. Trochę jeszcze. Dobra, podczepię to. Dobra. Dawaj. Powolutku, powolutku.
A nie, nierówne podwórko masz.
Wiem. Trzeba wyrównać. Ej, nie wyjadę.
Ale tak to jest na tej polskiej wsi.
Weź przesuń sąsiad, co? Trochę. Dobra, nie patrzę. Jak panu to zadawać?
No jak tyłem chyba. Jak dasz radę.
Ja nie umiem cofać, panie.
No to jest ten, słomę. Tak jest. Nie. Przez najazdy tak jest. Przeszalowe to w górze.
Ale dupę w górze mam.
Dobra, tam.
Widzę! Właśnie.
Panie, może być tak?
Ty. No, do końca. Daj mi to 40, ty idź tam robić, co masz do roboty.
Panie.
Kurwa. Ja se tu wycofam.
Dobra, zostaw mnie, panie, panie, pan przelew robi, a nie. Ej, to nie wiedziem tak, panie.
Prawo.
Ale ja tu będę wisiał.
Daj mi to. Patrz, ja ci pokażę, że to wiedzie.
No wjechać wiada, ale patrz, 40 będzie wisiała. Ona już nie jedzie. O kur... <laughs> Ej, może to ładujcie to, co? Poza tym. Pan zrobi mi przelew zaraz?
Już zrobione.
Naprawdę?
No.
A, dobra, zadziękować. Proszę odstawić. Sąsiad, przypilnujesz go, żeby odstawił tutaj ten? 40? Sąsiada chyba nie ma. Dobra. Idziemy jeszcze.
No przypilnuję jak to, żeby 40 odstawił.
Do końca dojedziemy ten ostatni przejazd i kończymy, bo to już 25 minuta będzie. Jeszcze nie ma co za długo robić, sąsiad, nie? Dobra, lecimy. Ostatni przejazd.
No.
Dobra.
Co jest, kurwa?
Kurwa.
Proszę bez przekleństw tutaj.
<laughs> Nie, nie no, sąsiad, tutaj lepiej nie przychódź.
Rób zdjęcie.
Zrobiłem zdjęcie.
Dobrze.
Dobra, ogólnie sąsiad już kupiec odjechał ci.
Dobra.
Fota na pamiątkę zrobiona, że prasa na lawecie jest. No. <laughs> Nie no.
Więc co? Więc co, widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do chłopaków. MTZ odleciał niestety. Linki macie w opisie. Trzymajcie się na razie. Elo.
Elo.
Dobra.